Uwaga! Program nieodpowiedni dla osób posiadających miękką dupę. Zawiera niebezpieczną dawkę czarnego humoru. Przed obejrzeniem skonsultuj się z lekarką lub farmaceutką.
Dzisiejszym tematem jest piractwo w internecie. Bardzo groźne i niebezpieczne przestępstwo zagrażające zdrowiu i życiu młodym y, ludziom. Chciałbym powiedzieć tyle, że y, powinniśmy zwalczać coś takiego jak piractwo internetowe, gdyż jest bardzo podobne do piractwa drogowego. Ludzie twierdzą, że nic złego się nie stanie, kiedy, kiedy będą oglądać nielegalnie filmy czy seriale, chociaż przy, poprzez obejrzenie nawet dziesięciu minut jednego filmu gdzieś w Afryce czy innym kontynencie umiera małe dziecko. Znałem taką historię pirata internetowego, który, który zachorował na raka płuc. Co z tego, że palił papierosy, ale to przez, przez piractwo, tak? Za mną widać leci film. Niestety na cele, na cele, na cele nagrywania tego materiału zaprosiliśmy przestępcę, recydywistę, który uciekł z więzienia właśnie za piractwo internetowe. Yy, przy okazji jest mordercą, ale siedział w więzieniu, tak? Dlatego, że jest piratem internetowym, nie dlatego, że kogoś zabił. I włączył nam stronę pod wpływem groźby. Chcieliśmy po prostu, żeby nam opowiedział. To nie ja miałem tutaj mówić, tylko on, ale właśnie celuje do mnie z broni. Tacy są właśnie piraci internetowi. Yy, ogólnie jak ktoś nie ma pieniędzy, taki recydywista, kryminalista, pirat internetowy, to używa takich stron jak ta, która jest właśnie włączona za mną. Nie mogę powiedzieć, jaka to jest nazwa, gdyż sam nie chcę trafić do więzienia. Znajdzie, znajdzie się tam wszystko. Nieważne jaki to jest film, czy wyszedł do kin, potrafi się znaleźć film, którego jeszcze nie ma w kinach, nie nagrywanego w kinie. Można znaleźć tam dosłownie, co się podoba, nie trzeba płacić za żadną subskrypcję, nie trzeba się przejmować, o, o, za, żeby zapłacić za bilety do kina. Można to obejrzeć gdzie się chce, kiedy się chce, można zatrzymać, można i sobie obiad zrobić, do szpitala pojechać na operację, wrócić i obejrzeć film, a nie tak jak w kinie ktoś na przykład dostanie padaczki, to wtedy trzeba jechać do szpitala. Jak ktoś dostanie padaczki w domu oglądając na takiej stronie, no to może zatrzymać, nie musi za to płacić miesięcznie, więc no, albo w szpitalu w trakcie operacji też można to włączyć, jeżeli lekarz się zgodzi. Co prawda nie polecam, mówię, bo to jest bardzo niebezpieczne. Sam próbowałem, trafiłem do szpitala, bo przejechał mnie samochód. Dlatego nie polecam bardzo używania stron pirackich. Ta strona za mną nazywa się H D Today, dlatego nie polecam, proszę na nią nie wchodzić. Więc proszę płacić, proszę nie oglądać. Jeszcze raz H D Today. Dobranoc.